Witajcie moi drodzy, ja mam na imię Kinga, a wy trafiliście na kanał Keto Traveler ze mną.
Cześć, ja mam na imię Beata. To raczej dla nowych widzów, starzy widzowie nas znają.
Cio, przedstaw się ładnie, grzecznie, kulturalnie.
Dzień dobry, mam na imię Beata, nie piję od 3 lat.
<laughs> Słuchajcie moi drodzy, dzisiaj jesteśmy w Dubrowniku i mam nadzieję pokazać Wam trochę to miasto, o ile nam się uda. Przyjechałyśmy ze Slano miejskim autobusem, więc mamy dzisiaj cały dzień, nie będziemy biegać, nie będziemy latać za przewodnikiem. Może nam się uda kogoś dorwać, żeby nam coś co nieco opowiedział, ale ogólnie planujemy zwiedzić go same. Tak jak ja lubię, czyli na spokojnie, pooglądamy, poczytamy, postaramy się Wam pokazać.
Dzisiaj sobie pochodzimy na spokojnie.
Więc jeżeli jesteście ciekawi,
Zapraszamy.
my idziemy tam na dół. Ja nie wiem, jak ja to zdzierżę. Jesteśmy przy bramie i mamy taki widoczek, znaczy koło bramy, nie przy bramie. Ale patrzcie na ten kolor wody. Hello. A tutaj turystka numer 1. <laughs> Studiuję mapę. Idąc główną ulicą, macie takie przepiękne po prostu uliczki. One są cudowne. Ta główna ulica to się nie umywa do tego, jak wyglądają te uliczki. Beatka do kościoła się wybiera. <laughs> Jesteśmy pod kościołem i trochę się zdziwiłyśmy, ponieważ weszłyśmy do środka i msza odbywa się po polsku. Właśnie. Pokaż się. Zobaczcie, jaka jest opalona lasencja moja.
Oj. Zdezorientowałaś mnie i włożyłam sobie butelkę do nosa.
Słuchajcie, spacerujemy sobie po Dubrowniku. Znalazłyśmy taką fajną uliczkę, gdzie nie ma turystów, nie ma żadnych innych takich dziwnych rzeczy. Tylko po prostu są przepiękne.
Dziwne.
No turystów, knajpek, tych chińskich pamiątek i tak dalej.
Turyści w turystycznym miejscu to nie jest dziwna rzecz, to jest normalna rzecz.
Ale słuchajcie, ja wam zaraz coś pokażę, bo znalazłyśmy, wdrapałyśmy się dosyć wysoko. Jest puściutko, jak widzicie, po prostu te uliczki są cudowne. Patrzcie. To jest po prostu niesamowity widok. Dubrownik jest przepiękny, ja już mogę to powiedzieć. Ktoś kiedyś mi powiedział, że jest podobny do Mendiny w Na Malcie. Ja się nie zgodzę, Mdina jest o wiele mniejsza i cichsza.
Spokojniejsze.
Tam nie ma sklepów i tak dalej, aczkolwiek uważam, że Dubrownik to dobre miejsce. No takie mamy uliczenki sobie malutkie. My sobie chodzimy, zwiedzamy i będziemy szukać jakiejś kawiarni na dobrą chorwacką kawę. A teraz zrobiłyśmy sobie małą przerwę na kawkę. Będziemy pić espresso, ponieważ w hotelu kawa jest obrzydliwa,
Ta poranna.
a poranna w barze jest spoko.
W barze jest okej.
Więc zatrzymałyśmy się w jakiejś bocznej uliczce, ponieważ tak nam doradziła pani z biura podróży, żeby nie pić ani nie jeść na głównej ulicy, ponieważ tam ceny są dwa razy większe. Więc jeżeli będziecie w Dubrowniku, to pamiętajcie, najlepiej boczna uliczka i wtedy jakaś mała kawiarenka. My już po kawce. Całkiem dobra. Mają bardzo dobrą tą kawę. Jeszcze się pokręcimy troszeczkę po Starym Mieście. No, ja jestem zachwycona tymi uliczkami i tym wszystkim, co tutaj możemy zobaczyć. Wybieramy się na kolejkę do góry, na widok na samą górę, żeby można było zobaczyć Dubrownik z góry. Tak?
Mhm.
Czy chcesz coś dodać?
Mm.
Beatka dzisiaj jest może nie tyle nie w sosie, co jest zamulona. Więc mamy dzisiaj zamulonego misia. Ja robię za nas dwie dzisiaj. Słuchajcie, właśnie stwierdziłyśmy, że pójdziemy jeszcze na mury Dubrownika. Podobno warto. Zobaczymy i oczywiście się z Wami podzielimy. Postaram się trochę nagrać Wam tutaj przebitek z tych murów. No wygląda to, że trzeba iść mega, mega wysoko, więc... <laughs>
A spacer dookoła murami to jest około 2 kilometrów. Spacer jest, nie można w zasadzie wyjść, trzeba wyjść jakby po drugiej stronie Starego Miasta. Jest jedno zejście, czy dwa, ale one są w bardzo podobnym miejscu. Jakiś godzinny spacer w zasadzie.
I kosztuje to 200 kun.
Kosztuje to 200 kun. Co ciekawe, można kupić taką kartę miejską na 24 godziny, na 3 dni i na 7. A problem jest tylko taki, że na przykład jeżeli będziecie chcieli zaoszczędzić, to ta jednodobowa karta się nie do końca opłaca.
Jeżeli interesują Was muzea, to się opłaca, bo wtedy macie w tym muzea i publiczny transport i do tego wejście na mury.
To się opłaca.
W związku z tym, że my niekoniecznie jesteśmy muzeowe, a bardziej interesuje mnie architektura na zewnątrz, więc stwierdziłyśmy, że my jednak zapłacimy oddzielnie.
No.
Czyli za mury płacimy 200 kun i ta karta nie obejmuje niestety kolejki tej linowej.
No. No nie, to jest kolejne 100 kun, powrotny bilet tutaj z powrotem.
To jest 100 kun, więc stwierdziliśmy, że bardziej nam się opłaca kupić po prostu bilety na atrakcje, które nas interesują, ale macie też opcję wykupienia takiej karty. Na dzień dzisiejszy 250 kun ona kosztuje i macie wejście na mury i do wszystkich muzeów tutaj, które są i jeszcze publiczny transport.
No tak z ciekawości, na przykład online karta, jak kupisz, to kosztuje 225 kun, a na miejscu 250.
I lecimy na mury. Mamy bilety i nie zawahamy się ich użyć. Nie wiem, czy wygląda to zbyt dobrze, ale patrzcie. <laughs> Patrzcie, kto tam się wspina.
Wlecze chyba. Jeszcze wyżej?
No. Ja nie sapię wcale. Ale potrzebujecie mieć zajebistą kondycję, żeby tu wejść. Tak?
No.
<laughs> Nie sapiemy. Wcale nie sapiemy. No, nieźle to wygląda. Doszliśmy do punktu widokowego. Bardzo dużo wzniesień jest na tym murze. Ale myślę, że warte tych 200 kun. Taki podróżnik tutaj idzie. <laughs> You talking to me? Jeszcze się wybieramy tam. Na samą górę. Takie sarenki widzicie po drodze. Kózkę górską, co biega i skacze po schodach. Mamy za sobą połowę traski. A teraz widzicie widok na port. Jest przepięknie.
Z tego miejsca odpływają różnego rodzaju wycieczki, które można kupić, dochodząc do portu.
Beatka?
Różne tam na wyspę, z wejściem na wyspę, wokół wysp, no różne różniste. Z moim umiłowaniem do wody i wszelakiego pływania, kiedy ja nie prowadzę, nie będziemy nigdzie pływać.
Nie, mamy tylko jeden dzień, więc stwierdziliśmy, że skupimy się tylko na Dubrowniku dzisiaj. Jesteśmy w kolejce, jedziemy na górę teraz. Musimy mieć maski.
Jesteśmy na górze i słuchajcie, warto wjechać na górę, bo są piękne, piękne góry. Widok jest po prostu zniewalający. Znalazłyśmy jakieś muzeum na górze
Z Muzeum Wojny.
Wojny Domowej w Dubrowniku i powiem Wam, że warto jest tu przyjść. Płaci się 30 kun, więc niewielkie pieniądze, a macie swój prywatny widok na cały Dubrownik, na Stare Miasto i na cały, cały Dubrownik. Więc teraz mamy prywatny, jak widzicie, nikogo tu z nami nie ma.
O, tam jest ta ścieżka, którą się wchodzi.
Prywatny widok na cały Dubrownik, który zaraz Wam pokażę. Jak się spojrzycie w prawo, to widzicie calutki Dubrownik. I jeszcze wyspy w koło w oddali. Przepięknie tu jest. Zobaczcie, jak jest przepięknie. <laughs>
Co ciekawe, na stronie internetowej było napisane, że bilet w dwie strony kosztuje 100 kun, a okazało się na miejscu, że kosztuje 170. Więc znowu albo ja coś źle przeczytałam, albo oszukują turystów. <laughs> Mają po prostu nieaktualną stronę internetową.
Tak, teraz cięcie. Nie, akcja.
Cieć.
Jak widzicie, jesteśmy na górze i na górze są piękne widoki gór. I to film wam tego nie odda. Patrzcie, jak tu pięknie. Tutaj jest drugie wejście do Starego Miasta. Zjechałyśmy właśnie z dołu i idziemy coś zszamać. Beatka, powiedz, co zamówiłyśmy do jedzenia.
Ale ja tego nie powtórzę teraz, za nią powtórzę, czekaj.
Repa, cici, pici, pici, rybci.
Nie, rasnici to ja zamówiłam.
Raz, tak, Beatka zamówiła rasnici.
To jest taki szaszłyk. Taki szaszłyk, może
A co ja zamówiłam?
ciepawcici?
<laughs> Pici, pici ona mówiła.
Nie, nie.
To Beatka jeszcze raz, co zamówiłaś? Ja zamówiłam ćevapčići.
Ciepawcici.
A ty?
Rasnici.
Ja nie wiem, czy to dobrze. Nie mamy na szczęście chorwackiego widza, nie będzie się z nas śmiał.
A ja dostałam od pani, która tutaj nam serwuje danie, takie coś. To jest rakija. Nie piłam, zaraz spróbuję. Jak widzicie, już jesteśmy w hotelu. Dojechałyśmy całe i zdrowe. Czekałyśmy na autobus godzinę, <laughs> bo byłyśmy wcześniej, ale to był ostatni.
Mhm. Jeszcze przyjechał spóźniony 10 minut, potem ludzie wsiadali, całkiem sporo osób było, 5 czy 15 minut po czasie odjechał z przystanku.
Tak. Także takie krótkie podsumowanie. Słuchajcie, ja jestem zauroczona osobiście bardzo Dubrownikiem. Bardzo mi się podobało, jeżeli ktoś docenia architekturę i takie rzeczy, takie, nie wiem, malutkie uliczki, takie, wiecie, w Dubrowniku ludzie żyją normalnie, tak? Mówimy o tym starym mieście przez cały czas, bo Dubrownik jak to Dubrownik, miasto jak miasto. Ale stare miasto, tam ludzie normalnie żyją, słuchajcie, no bardzo urokliwe było to dla mnie. Bardziej mi się podobało niż w Medinie na Malcie. Na Malcie to było takie miasteczko bardzo, tam nikogo nie było. Tak, a tutaj życie tętniło, tak naprawdę.
No takie. No tak, ale no Medina to jest miasto ciszy, tak? Więc to jakby zupełnie inny klimat, zupełnie inne oczekiwania, nie?
Mhm. Jak widzieliście wcześniej, byłyśmy też na murach, planowałyśmy wycieczkę autobusem, no niestety nie wyszło, bo się okazało, że mamy za mało czasu i po raz kolejny uważam, że jeden dzień na Dubrownik to jest za mało. To jest za mało, bo no, czułyśmy presję czasu, tak?
No tak, no jeszcze my nie zwiedzałyśmy żadnych muzeów, ani a tam, nie wiem.
Bo tak, tam dużo muzeów było.
No nie jedno obejrzałyśmy na górze, nie? To Muzeum Wojny.
Tak, bardzo zależało nam na tym, żeby pojechać tą kolejką na górę. Tam też warto jest jechać na przykład wieczorem. Moim zdaniem na zachód słońca to by było po prostu sztos.
Mhm.
Zachód słońca. No my musiałyśmy to zrobić w ciągu dnia, więc no myślę, że wrócimy do Dubrownika też.
Warto wrócić. Pewne rzeczy, które już widziałyśmy, no to raczej nie będziemy ich oglądały drugi raz. Zależy, o której godzinie będziemy w Dubrowniku.
Czy tam na Stare Miasto warto wrócić moim zdaniem. Tak sobie po prostu, wiecie, my sobie tak pochodziłyśmy po prostu po tym Starym Mieście. Jak widzieliście wcześniej, chodziłyśmy raczej, starałyśmy się chodzić takimi ścieżkami, gdzie nie było pełno turystów, no bo na tej głównej ulicy w Dubrowniku, jak my dojechałyśmy, to była masakra. Po prostu tyle ludzi było, że aż nie chciało się tamtędy iść.
Dubrownik jako sam Old Town, czyli Stare Miasto podczas wojny nie był jakoś super mocno zniszczony. Były niektóre budynki, można znaleźć, są mapy, które pokazują, które budynki zostały doszczętnie zniszczone. Sporo oberwało jakimiś tam bombardowaniami, ale chyba za sprawą apeli i tego, że Dubrownik, Stare Miasto Dubrownika jest na liście UNESCO, nie? Na liście zabytków UNESCO.
Nie wiem.
A za sprawą chyba tego, że jest na liście zabytków UNESCO, no to tak trochę mniej oberwał, ale jednak mimo wszystko oberwał. I tam też ludzie, pamiętam, że nie wiem, kto to opowiadał, czy to przewodniczka, czy gdzieś w muzeum wyczytałam, że ludzie podczas właśnie bombardowania z całego Dubrownika, bo jak widzieliście na pewno na ujęciach z góry czy z kolejki, Dubrownik jest bardzo, bardzo rozległy. Mury Dubrownika w niektórych miejscach tam mają chyba nawet 9 metrów grubości, więc ludzie po prostu się chronili za murami i w piwnicach.
W piwnicach, to było na filmie. No, oglądałyśmy na filmie, byłyśmy w muzeum tam na górze i
Tak. A, film oglądałyśmy w muzeum. I na czas bombardowań, no to ludzie się właśnie chowali w piwnicach Starego Miasta i stosunkowo jakoś to tam przetrwali.
dla mnie w ogóle przerażające było to, no bo jak byłyśmy w tym muzeum tam na samej górze, bo to było Muzeum Wojny Domowej, ja Wam powiem, że dla mnie przerażające jest to, że ja już byłam na świecie, jak była ta wojna, tak? Po prostu miałam taką, no takie aż ciary mnie przechodziły, że no ja miałam 10 lat, jak była ta wojna.
Tak, to nie tak jak, nie wiem, pierwsza wojna światowa czy druga wojna światowa, gdzie większości z nas nie było na świecie, ale to no takie czasy współczesne, tak?
To... Tak, tak, że to było kiedyś tam, tak, że to było odległe.
91, 90 chyba 5 oni mieli, czy tam 94, nie pamiętam, tą wojnę w Jugosławii. No to są czasy współczesne, które no, my byłyśmy dziećmi, ale
Tak, brakowało tam wody, pokazywali w tym muzeum, obejrzałyśmy sobie taki film i pokazywali, jak ludzie, słuchajcie, z ulicy zbierali wodę, żeby mieć czego się napić. No przerażające to jest. Na mnie to zrobiło mega duże wrażenie, tak, nie wiem, jakoś to mnie mocno dotknęło, tak? No ale wracając do Dubrownika, ja uważam, że warto. Słuchajcie, na filmie tego nie zobaczycie, tego nie da się pokazać na filmie, tak? Tak naprawdę trzeba to zobaczyć na własne oczy. W ogóle, jak dla mnie, Chorwację trzeba zobaczyć na własne oczy. Jakoś nigdy nie ciągnęło mnie do tego kraju.
ja zawsze chciałam jechać, ale jakoś tak się nie składało.
Nie wiem czemu.
No wiecie, jak sobie porównacie taki kierunek, no nie wiem, macie do wyboru jechać do Tajlandii albo jechać na Dominikanę, a pojechać do Chorwacji. No to jakoś tak bardziej atrakcyjnie brzmi Dominikana i Tajlandia. No teraz nie miałyśmy za bardzo wyjścia w związku z wszystkimi obsranymi listami zielonymi i innymi i rządami, które mówią nam, gdzie możemy jechać, a gdzie nie. Ale jak najbardziej ja nie jestem rozczarowana Chorwacją i to jest po prostu kierunek, gdzie warto wrócić, tak?
Trzeba to zobaczyć, słuchajcie, na własne oczy, ponieważ my oczywiście staramy się Wam coś pokazać, ale tego nie da się, no bo nie da się pogodzić tego, żeby zobaczyć coś samemu i przeżyć w jakiś tam sposób i jeszcze to nagrywać i tak dalej, więc bądźcie wyrozumiali, Pokażemy Wam tyle, ile możemy, ale też starałyśmy się spędzić jakoś ten czas i same to przeżyć, tak?
Jest przepięknie po prostu.
Bo jak no wiecie, jak albo nagrywanie, albo przeżywanie tego w swój własny sposób. Więc mam nadzieję, że chociaż troszeczkę Was przekonałyśmy do tego, żeby zobaczyć Chorwację. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, czy byliście w Dubrowniku, czy Wam się podobało.
Co, wszyscy byli już w Chorwacji, przecież to jest popularne w Polsce.
Nie wiem, no ja jestem ciekawa.
To my chyba tylko nie byłyśmy w Chorwacji.
Ja jestem ciekawa.
<laughs>
Dajcie znać, czy Wam się podobał Dubrownik. Ja jestem zauroczona, uważam, że tu wrócę jeszcze. Na pewno tu wrócę. No i tyle.
A z rzeczy, które nam się nie podobały? Można mówić, czy nie?
Można, można. A co Ci się nie podobało?
No ceny.
<laughs> Właśnie, słuchajcie, bo my jesteśmy jakieś 30 km od Dubrownika.
No mniej więcej.
No tu mamy położony hotel.
Jesteśmy w takiej zatoczce Slano Bay się nazywa, Zatoka Slano. To jest malutkie miasteczko Slano, na piechotę, nie wiem, 5-10 minut i masz, po prostu przechodzisz je na piechotę, tak? Tu nie ma nic, kompletnie.
No ale powiedzmy takie porównanie, słuchajcie, no bo nawet kierowca jak nas wiózł z lotniska do hotelu, to mówił, że no jak pojedziecie do Dubrownika, to musicie ceny liczyć razy 3. I faktycznie <laughs> tak jest, no.
Faktycznie, faktycznie tak jest. Taki najprostszy przykład, espresso, tak, za espresso w barze w Slano płacimy o 10 kun, a w Dubrowniku trzeba zapłacić 34 kuny za jedno espresso, więc jakby taki najprostszy przelicznik.
Kawa. Mhm. 34.
Oczywiście im bliżej głównej ulicy Starego Miasta, tym drożej i tak dalej, i tak dalej, tak?
No plus jeszcze zanim pojechaliśmy do Dubrownika, Beata sprawdziła ceny na przykład biletów na kolejkę
Tak, na stronie internetowej no jestem prawie przekonana na 100%, że zobaczyłam 100 kun, tak, że wjazd kolejką w tej z powrotem, czyli góra-dół, będzie kosztował 100 kun. Tymczasem na miejscu okazało się, że 170 nas to kosztowało, tak?
ale jest to warte. Jest to warte, słuchajcie, żeby tam wjechać.
No jest, to nie można powiedzieć, że nie.
Jest warte, bo widok jest po prostu powalający z góry, no.
Mhm.
Ale tak, no ceny...
No, trzeba się na to szykować, tak? Dubrownik jest najdroższym miastem w Chorwacji, no to
Znaczy myślę, że to jest, wiesz, że to się wiąże z tym, że no do jakiego większego miasta w innych krajach pojedziecie, to też będziecie płacić więcej, no.
Typowo turystyczne, tak, typowo turystyczne, po prostu się za to płaci i tyle, nie?
Więc, ale ogólnie ja polecam, ode mnie łapka w górę!
Mi się też bardzo podobało, zdecydowanie jest to miejsce warte obejrzenia, jeżeli nie byliście. My bardzo chętnie wrócimy na pewno do Chorwacji, być może jeszcze raz wrócimy nawet do Dubrownika, żeby jeszcze raz spokojnie przejść miejsca, które może musiałyśmy ominąć, czy ominęłyśmy niechcący.
Wrócimy do Dubrownika. Ze wszystkich miejsc, które widziałyśmy, to ja polecam wszystkie, czyli polecam wejść na mury Dubrownika.
Mhm.
Nie jest to długa przeprawa, bo to jest 2 kilometry, zajęło nam to godzinę.
Tak. Nie jest to też, no nie jest to też tania wycieczka, no bo 200 kun No ale umówmy się,
Nie wiem ile ceny. Moim zdaniem warto, bo są też ładne widoki.
tak, bardzo ładne widoki.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz, bardzo polecam po prostu, słuchajcie, pokręcić się po Starym Mieście. Ja polecam, bo jest, no, urzekło mnie to miasto.
Mhm.
Bardzo te stare miasto Dubrownika mnie urzekło. I polecam wjechać na górę tą kolejką linową, ponieważ tamten widok to po prostu zapiera dech w piersiach.
Tak, jest naprawdę przepięknie i warto tam wjechać.
No i to chyba wszystko.
A, jeszcze z takich rzeczy, szykujcie się, nie wiem, przygotujcie się kondycyjnie, bo jeżeli, nie wiem, siedzicie od wielu lat przy komputerze albo chociażby od wielu miesięcy nie ruszacie dupy w ciągu dnia i <laughs> nagle wyskoczycie sobie na wycieczkę po Dubrowniku, chociażby tylko po Starym Mieście, no to może być ciężko, nogi mogą wejść w tyłeczek, tak? No nie powiem, mi było ciężko, faktycznie.
Pierwszy raz, słuchajcie, odkąd...
Musiałam ganiać za Kingą.
Pierwszy raz się zdarzyło tak, że to Beata mówiła, żebym ja ją pociągnęła, bo zawsze to ona mnie ciągnęła. W ogóle jeszcze jedna rzecz.
No, ciężko mi było.
Dubrownik to jest bardzo duża różnica wzniesień.
Bardzo.
Bardzo.
Góra, dół. Nawet, słuchajcie, nawet Stare Miasto jest tak ukształtowane, że jest góra, dół. Nawet idąc dookoła murem Starego Miasta, też jest góra, dół, góra, dół, więc no, trzeba się szykować po prostu na chodzenie. Na schody, górki. Jest to do przejścia. No, to nie jest tak, że to jest nie do zrobienia, tak? W swoim tempie można to zrobić, ale jeżeli ktoś no, ma zerową kondycję i nie domaga, no to albo musi sobie po prostu troszkę więcej czasu przyszykować, zarezerwować na takie spacery i robić to po prostu wolniej w swoim tempie, albo zacząć ćwiczyć. Myślę, że to chyba wszystko.
My teraz lecimy robić testy, wypełniać formy, tak, i się odprawiać.
A tak, musimy na powrót się przygotować. No i co, żegnamy się z Wami i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
Pa!